Telefonie, proszę uchwyć to. Czy on to uchwyci? Dzisiaj to jest normalnie jeszcze lepiej, ale może teraz będzie widać, co? Jest trochę inaczej, bo dzisiaj znowu jest, o, prawie koniec roboty. Zostawiłem road test na koniec. Nie wiem, czy teraz, bo znowu są drzewa tam, może tą górę, o, może w ten sposób. Teraz też robię na zoomie. A dzisiaj robimy road test. Teraz mam zoom cały czas, także road test Adama. Opel Adam. Moment, nakręcę drugi, to wam pokażę, żeby nie było, tak jak z Mokką. Adam. O, już tego. Wax się pali. To zabezpieczenie antykorozyjne. Kurde, to smród jest tego jak nie wiem. To nie mam akurat, bo czasami są dotykowe wyświetlacze. Już idziemy się na zewnątrz. O. Wygląda Adam. Adam się podobał mamie, z tego co pamiętam. Bardzo małe, krótkie. Jak się cofa, się głowę obraca, to wnet się wali o tylnią szybę. Oczywiście we foliach, we wszystkim. Dobrze, a kierowca? Kierowca jest lekko chory, ale zdrowieje, także będzie w porządku, jedziemy dalej. O! Kurde, są góry, tylko teraz nie mam, znowu muszę trzeci nagrać.
No mówię, kurczę.
Coś może będzie widać, no. Może jakieś tam, kurde, szczególiki czy coś. Nic, zobaczcie, jakoś spróbuję to posklejać wtedy. A ja tymczasem jadę sobie jechać dalej. Jadę jechać dalej, super, super, naprawdę. To już jest czas na koniec roboty. Na razie. Zajechałem, już bądź cicho.
And check out the details.
Zajechałem, o, jest reset, także stówka, 100% żywotności oleju. Także nie trzeba resetować. Wam pokażę, jak wygląda ten cały compound, ten cały parking. Tylko muszę jeszcze się pozbierać, muszę swoje sprzęty wziąć. Teczuszka. Moment, teraz będzie trochę trzęsienia kamerą, bo ja muszę te tablice pozbierać właśnie. Chwila, moment. Dobra. Średnio. Chodź tu.
O, teczuszka z papierami i proszę. O, i też bateria słaba. Dobrze. Corsiny, Astry, nowa Corsa, nowe jakieś kije, bo to jeszcze też kija jest nasza. Motor na skowaniu. Już po PDI-kach są, jak są z rejestracjami, są po PDI-kach. Z combo. Zaraz zaczęło wiać, teraz nie wiem, czy będziecie mnie słyszeć. Oczywiście jak to w głośnikach. Patrz ty, czujniki z przodu ma, tego jeszcze nie widziałem. W tego Corsy, tej nowej Corsy właśnie z tym. Nowa Zafirka, to by się przydało dla taty. W zamian za Galaxa, nowa Zafira. Różne, różne samochodziki, o. Nasz recovery truck. No i to jest całe, o. A tu ma Kia swój warsztat. Tupnę jak nie wiem, jak wygląda jak ta. W środku to wygląda jak, no, piwnica zamku. O, w ten sposób. Dobra, ja to stopuję. Może coś jeszcze potem, ale nie wiem. Pa, pa!